Siemanko, w dzisiejszym króciutkim poradniku pokażę wam, jak zainstalować mody do Wiedźmina trzy. Tak więc pierwszym takim naszym podpunktem będzie pobranie oczywiście modyfikacji. W tym celu wchodzimy na Nexus Mods, czy inny portal z modami, gdzie możemy je pobrać i zainstalować. W moim przypadku jest to Nexus Mod, oczywiście tutaj będziecie musieli się zalogować. Wchodzimy w zakładkę Wiedźmina trzeciego. Następnie wybieramy modyfikacje, które nas interesują. Ja na ten przykład wybiorę sobie Over nine thousand, czyli zwiększenie limitu e, udźwigu postaci do dziewięciu tysięcy. E, także musimy sobie tutaj kliknąć na Manual i Slow Download, żeby je w ogóle pobrać. No i drugą modyfikacją niech będzie Fast Travel from Anywhere, czyli szybka podróż z każdego dowolnego miejsca. I również sobie ją pobieramy na nasz dysk. E, I teraz tak, otwieramy sobie te dwa nasze pliczki e, spakowane w foldery rar. Mm, przeglądarka nie będzie nam już potrzebna, możemy ją zamknąć. No i tak, mamy dwa pliki, każdy z nich ma dopisek mod przed nazwą. Co należy z nimi zrobić? Otóż yy, musimy otworzyć sobie lokalizację yy, naszego Wiedźmina, tam gdzie jest on zainstalowany. U mnie to będzie dysk Witcher trzy, bo tak sobie to zainstalowałem, i The Witcher trzy Wild Hunt w wersji Gocy. I tu mamy ten folder główny. Folder główny jest tam, gdzie są pliki do e, odinstalowania Wiedźmina, czyli ten uninstall. W tym folderze głównym tworzymy sobie nowy folder o nazwie mods. Musi on się tak nazywać, ponieważ tak działa wbudowany launcher, który instaluje mody, i do tego utworzonego przez nas przed chwilą folderu wrzucamy sobie nasze pobrane modyfikacje. Jak widzimy, wszystko jest ok. Musi to być w tym głównym katalogu, nie w folderze bin, nie tam, gdzie macie launchera, tylko tam, gdzie macie po prostu uninstall. No i tak, podczas uruchamiania wyskoczy wam prawdopodobnie takie oto okienko. To okienko świadczy o tym, że wasze mody są ładowane do gry i zostały poprawnie zainstalowane. Sprawdźmy zatem, czy one działają. Przewinę sobie ten etap ładowania do gry. E, przypomnę, że zainstalowaliśmy dwa mody Over nine thousand, zwiększający udźwig i szybką podróż z każdego dowolnego miejsca na świecie.
Tak więc sprawdźmy sobie. Mm, mamy naszego Wiedźmina. No i tak, otwieram sobie mapę, nie stoję przy żadnym drogowskazie. Eee, I przenieśmy się może na pola zbóż. Jak widzimy, mamy ekran ładowania i przenieśliśmy się na pola zbóż. Także pierwsza modyfikacja działa, zatem sprawdźmy sobie drugą. No i jak widzimy, limit naszej postaci jest ponad dziewięć tysięcy. Ja dziękuję za oglądanie, udanego modowania i do usłyszenia.